Mam na imię Jawaher. Mój tata jest z Sudanu, moja mama jest z Polski. Ja się tu urodziłam, wychowałam, kształciłam. Dziś zwracam się do Was z głębokim zaniepokojeniem i smutkiem. Właściwie to, co czuję, to jest frustracja, ale nie bezsilność. Nasze miasto, Warszawa, które było miejscem tolerancji, wspólnoty i szacunku, a co najważniejsze, było ofiarą okupanta, dzisiaj stoi w obliczu wieści o ludobójstwie w Palestynie i haniebnej, powtarzam, haniebnej postawie państw sympatyzującym z państwem terrorystycznym, jeszcze raz powtórzę, terrorystycznym Izrael. Hańba! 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 Ja rozumiem, że Palestyna jest od nas daleko i możemy czuć, że to nie jest nasz problem, ale jesteśmy ludźmi, jest to nasza moralna odpowiedzialność. Ponadto terrorystyczny rząd izraelski ma w naszym mieście swoją ambasadę i rząd ten reprezentuje barbarzyńskie wartości, pod którymi my, warszawiacy, się nie podpisujemy. Co jeszcze nie może zostać bez odpowiedzi i zasługuje na absolutne potępienie, to postawa jednego z polityków w ostatnich miesiącach. Na tytuł najbardziej żenującego i nieczysto grającego polityka w ostatnim miesiącu zasługuje pan prezydent Rafał Trzaskowski. Z wielkim zażenowaniem mówię prezydencie, bo na pewno nie jest to mój prezydent.
Brawo!
Nie zapomnę, nie zapomnę, jak po 8 października podświetlił pan Pałac Kultury w barwach flagi Izraela, ale jak już przez 40 dni zginęło ponad 13 tysięcy Palestyńczyków, nie odezwał się pan słowem, żeby skomentować to ludobójstwo, żeby wyrazić jakiekolwiek słowa potępienia. Wystarczył jeden post, jeden komentarz, albo chociaż wyświetlenie flagi na stories na Instagramie. Tak, żeby ci ginący od bomb ludzie, a szczególnie ich rodziny, które są w Polsce, bo są takie rodziny Palestyńczyków mieszkających w Gazie, żeby czuli, że ich życie nie jest mniej warte od życia cywila ukraińskiego czy izraelskiego. Przypominam prezydencie Trzaskowski, sam ma pan dzieci i kładąc je spać do łóżka, proszę pamiętać o tych osieroconych w Gazie lub o ich matkach, które już nigdy swoich dzieci do snu nie ułożą.
Brawo!
Nie dosyć, że nie zrobił pan tego minimum, to jeszcze bezczelnie próbował pan rujnować nasze starania w organizowaniu pokojowych marszy i podle manipulować opinią publiczną. I tego może być pan pewien, że my tego nie zapomnimy.
Przypomnę dalej, co pan zrobił. Po pierwszym naszym marszu 20 października wrzucił pan obrzydliwego tweeta, w którym pan oskarżył nas o promowanie antysemityzmu na naszym marszu. Miało to związek z plakatem, który nosiła norweska studentka medycyny z WUM-u, która na szczęście w czasie marszu udzieliła wywiadu i jasno, wyraźnie podkreśliła, że nienawidzi syjonizmu, a Żydów kocha. Nie przeszkadzało to panu jednak w rozpętaniu burzy internetowej i zmanipulowaniu narracji na korzyść swoją i syjonistów. Nie przeszkadzało panu to. Ja powtórzę może coś, co powinno wybrzmieć w naszych głowach do końca tego świata. Syjonizm polityczny równa się nazizm! Brutalny, brutalny kolonializm! Okupowanie terenów rdzennych mieszkańców Palestyny jest zbrodnią, za którą powinien być rozliczony izraelski rząd i armia, jak zbrodniarze wojenni w procesach norymberskich.
Brawo!
Prezydencie Trzaskowski, fakt, iż nie bojkotujesz masakry, jakiej dopuszczają się izraelscy zbrodniarze, każe twierdzisz, że dajesz już nie ciche, ale głośne i wyraźne przyzwolenie na to ludobójstwo. A widać to już bardzo ostatnimi czasy, szczególnie jak desperacko próbujesz uciszać nasz głos. Wiecie, że prezydent Trzaskowski zakazał nam dziś protestować pod ambasadą Izraela? I wiecie, jakie miał wytłumaczenie? Ciasne uliczki, które nie pozwalają nam na swobodny przemarsz.
Hańba!
Hańba! Dziękujemy za troskę, ale nasze marsze są pokojowe i ciasne uliczki to mała przeszkoda w porównaniu z ludobójstwem w Palestynie, z którym przychodzi nam się teraz mierzyć. Jestem zaskoczona, wiecie co, jestem zaskoczona, że nie użył pan karty antysemityzmu, bo wielu politykom w tym kraju sympatyzujących z Izraelem ta karta się nie nudzi. I wiecie, co tutaj jest najbardziej paradoksalne? Że my, kiedy krzyczymy "From the river to the sea, Palestine will be free", zaraz podnoszą się głosy syjonistów, którzy lamentują, że ich nienawidzimy i jesteśmy antysemitami. Ale kiedy już syjoniści bez pardonu w oficjalnych oświadczeniach nazywają Palestyńczyków, cytuję, ludzkimi zwierzętami, human animals, Yoav Gallant, dowódca sił zbrojnych Izraela, to są publiczni ludzie do cholery! Albo zamienimy Gazę w wyspę ruin, zrównamy z ziemią, Netanyahu, albo niesławne Give 'em Hell Jordana Petersona, którego oglądacie, których książki kupujecie. On na TEDxy jeździ. To jest to wszystko dlatego, bo Izrael ma prawo się bronić? Hańba! Hańba! I tak, moi drodzy, dożyliśmy kuriozalnych czasów, w których sprzeciwianie się ludobójstwu Palestyńczyków określane jest mianem antysemityzmu.
Obrzydliwa hipokryzja i hańba! Hańba! Dlatego jesteśmy i będziemy tutaj maszerować tak długo, jak to ludobójstwo trwa i nie damy sobie mydlić waszymi narcystycznymi hasłami oczu, że promujemy antysemityzm. Powiedzcie to lepiej tutaj, dzisiaj zebranym Żydom, że promują antysemityzm. Żydom, którzy są dzisiaj z nami, uważają, że syjonizm i działania Izraela są hańbą dla ich wierzeń i wartości. Dziękuję wam wszystkim za obecność i gotowość do działania. Ja przypomnę, bojkotujmy czarną listę firm, które wspierają finansowo kupowanie broni dla armii izraelskiej. Jest to kluczowa część walki z syjonizmem i obecnym ludobójstwem. Wspierajmy nasze polskie produkty, naszą gospodarkę. Reagujmy, podnośmy swój głos, gdy widzimy cierpienie innych. I teraz podkreślę, że fakt, iż codziennie jesteśmy karmieni obrazami dzieci bez głów i kończyn, płaczących nad zwłokami swoich dzieci matek, z zgliszczy i ruin i popiołów, nie znaczy, że będziemy dawać się znieczulać z dnia na dzień. Przeciwnie, od początku organizacji tego marszu widzę, że jest nas coraz więcej i jest tu miejsce dla nas wszystkich, nawet pośród tych ciasnych uliczek warszawskich Trzaskowskiego.